Dzień dobry, mamy sobotę, godzinę dziewiątą, czyli nadszedł odpowiedni moment na rozpoczęcie dnia meczowego. Już dziś o siedemnastej trzydzieści K G H M Zagłębie rozpocznie wyjazdowy mecz dziewiątej kolejki P K O Ekstraklasy, w którym zmierzy się z Wartą Poznań. A my w tym wydaniu studia meczowego przygotowaliśmy dla Was wszystko, co niezbędne przed tym spotkaniem. Będzie o sytuacji zdrowotnej Miedziowych, a także o nastrojach w drużynie naszego dzisiejszego rywala. Ponadto porozmawiamy z pomocnikiem K G H M Zagłębia Dawidem Pakulskim, a także sprawdzimy, co słychać w drugiej drużynie K G H M Zagłębia. Tak więc kawa w dłoń i zapraszam do oglądania dalej.
Po pucharowym starciu z rezerwami Śląska Wrocław wracamy do ligowego grania. Przed nami mecz z Wartą Poznań, rewelacyjnym beniaminkiem poprzedniego sezonu, który obecnie jednak plasuje się na szesnastej pozycji w ligowej tabeli. Zapraszam Was na omówienie sytuacji kadrowej Miedziowych oraz na tradycyjne ciekawostki przed starciem z Wartą. Jeśli chodzi o zawodników nieobecnych podczas meczu z Wartą Poznań, to oprócz nazwisk, które przewijają nam się od kilku tygodni, czyli Jakuba Żubrowskiego i Damiana Oko, musimy dopisać także Lorenzo Simicia oraz Jewgenia Baszkirowa. Tych dwóch ostatnich czeka przerwa oscylująca w granicach około dwóch miesięcy. W przypadku Rosjanina więcej będziemy wiedzieć po szczegółowych badaniach kolana. To tyle po stronie strat. Jeśli chodzi o zyski, to w ostatnim czasie nasz klub pozyskał środkowego obrońcę, dwudziestodziewięcioletniego Aleksandara Panticia, były zawodnik między innymi Crveny Zvezdy Belgrad, Villarreal, Eibar czy Dynama Kijów, podpisał z naszym klubem roczną umowę i niewykluczone, że znajdzie się w kadrze już dzisiaj na mecz z Wartą Poznań. A teraz czas na kilka ciekawostek przed spotkaniem z Wartą Poznań. Czy wiecie, że jesteśmy jednym z dwóch zespołów obok Legii Warszawa, które w tym sezonie jeszcze nie remisowały? Z drugiej strony Warta trzykrotnie dzieliła się punktami na własnym boisku. Do spółki ze Śląskiem Wrocław najwięcej w całej ligowej stawce. We wszystkich wyjazdowych meczach miedziowych bramki strzelali tylko zwycięzcy meczów. W każdym z ostatnich czterech spotkań podopieczni Dariusza Żurawia oddawali po pięć celnych strzałów na bramkę rywala. W poprzednim sezonie mecze K G H M Zagłębia z Wartą rozstrzygały się wynikiem jeden do zera. W Lubinie złotego gola zdobył w końcówce spotkania Damian Bohar, a w Grodzisku Wielkopolskim trzy punkty Warcie dał ładnym strzałem Łukasz Trałka. Bilans Dariusza Żurawia przeciwko Warcie Poznań to dwa mecze i dwa zwycięstwa. Warta Poznań ma najniższy procent posiadania piłki w tym sezonie. Tylko czterdzieści pięć procent czasu spędzają przy piłce podopieczni Piotra Tworka, a w ostatnich trzech spotkaniach kończyli mecze z wynikiem poniżej czterdziestu pięciu procent. To tyle, jeśli chodzi o mój dzisiejszy segment. Już teraz zapraszam Was na rozmowę z pomocnikiem Miedziowych Dawidem Pakulskim, a o siedemnastej trzydzieści widzimy się wszyscy przed telewizorami. Do zobaczenia.
No myślę, że, że swoją pracą na treningach mm, pokazałem trenerowi, że, że warto dać mi szansę i myślę, że, że gdzieś tymi swoimi wejściami na boisku yy, tak samo udowadniam, że, że jestem w stanie grać i, i dawać drużynie dużo jakości i myślę, że, że przede wszystkim ciężka praca i, i też taka dyscyplina i samozaparcie, żeby, żeby udowodnić przede wszystkim sobie, że, że, że mogę grać na poziomie ekstraklasy. No myślę, że, że pozytywnie, że, że w tych meczach zdobywaliśmy też punkty, szkoda tylko tych, tych derbów ze Śląskiem tutaj u siebie, bo to dla mnie też był ważny mecz, bo, bo jestem wychowankiem Zagłębia i, i był to wyjątkowy mecz, także szkoda, że się nie udało wygrać, ale tak ogólnie to myślę, że, że pozytywnie. No tak, myślę, że, że we wszystkich praktycznie zespołach w Zagłębiu grałem w środku i myślę, że to też mi pomogło jakby złapać taki rytm i pewność siebie, że, że za tego trenera y, cały czas gram na tej samej pozycji i nie jestem gdzieś tam raz tutaj, raz tutaj, dlatego myślę, że to też mi pomogło w dalszym rozwoju. Na pewno to jest taka drużyna mocno gdzieś walcząca, fizyczna, yy, także myślę, że no nie będzie to łatwy mecz dla nas, ponieważ gramy też na wyjeździe, ale, ale będziemy chcieli przede wszystkim skupić się na naszej drużynie i na tym, jak my chcemy grać, gdzieś tam nie patrząc na to, jak wejdzie Warta, bo wiemy, że jeśli skupimy się na sobie i będziemy konsekwentnie robi, wykonywać plan, to, to jesteśmy spokojni o, o ten mecz. No na pewno dalej trzymać konsekwencje w defensywie, bo przede wszystkim jeśli nie będziemy tracić bramek, to myślę, że spokojnie z przodu będziemy sobie kreować sytuację. Utrzymywać piłkę, dużo, dużo szybkiej gry i myślę, że, że, że to przyniesie efekty.
Pogoda za oknem coraz bardziej jesienna, tak więc jeśli szukacie odzieży na te chłodniejsze dni, zajrzyjcie koniecznie do fanshopu z Zagłębia, tym bardziej, że za kilka dni Dzień Chłopaka, a ubrania z herbem Miedziowych wydają się być idealnym na tę okazję prezentem. Z ofertą możecie zapoznać się na stronie sklep kropka zagłębie kropka com, a także w sklepie stacjonarnym w Galerii Cuprum Arena.
Mający za sobą udane ostatnie dni zespół K G H M Zagłębia zmierzy się dziś na wyjeździe w Grodzisku z Wartą Poznań. Tą Wartą, która w poprzednich rozgrywkach była objawieniem sezonu, dziś natomiast będzie przystępować do meczu z Miedziowymi jako drużyna posiadająca w obecnej kampanii tylko jedno zwycięstwo na swoim koncie. Z pewnością niewielu spodziewałoby się tak słabego początku sezonu w wykonaniu podopiecznych Piotra Tworka. W dotychczasowych ośmiu spotkaniach warciarze wygrali tylko raz, zanotowali cztery remisy i trzy porażki. Poprzez to z dorobkiem siedmiu punktów plasują się obecnie na szesnastej pozycji w tabeli. Ponadto poznański zespół ma problem z kontrolowaniem gry i konstruowaniem akcji. Warciarze zbyt często oddają inicjatywę rywalom i potwierdza to średnia czterdzieści pięć procent posiadania piłki na mecz, co jest najsłabszym wynikiem w lidze.
Warta to także drużyna, która strzeliła najmniej goli w tym sezonie jako gospodarz, bo tylko dwa. Pewnym punktem naszych dzisiejszych rywali jest bez dwóch zdań bramkarz Adrian Lis. Przed ostatnim spotkaniem miał on na swoim koncie aż dwadzieścia trzy udane interwencje, co pozwoliło mu razem ze Zlatanem Alomeroviciem liderować w tej klasyfikacji. Poznańscy kibice oczekiwaliby za to więcej na pewno od swojego skrzydłowego Milana Koryna, który miał być zastępcą Makany Baku. Były piłkarz między innymi Anderlechtu dotychczas zdołał tylko ustrzelić dublet w starciu z Górnikiem Łęczna i to tyle, a sama gra dwudziestodwulatka nie wygląda najlepiej. Trener Piotr Tworek nie ma większych problemów kadrowych przed spotkaniem z Miedziowymi, nikt nie będzie pauzował za kartki, natomiast z kontuzją zmaga się jedynie od dłuższego czasu Pleśnierowicz. Co do meczu z Wartą z poprzedniego sezonu mamy mieszane uczucia. Na początku w drugiej kolejce udało nam się wyrwać zwycięstwo na stadionie w Lubinie po golu zdobytym dwie minuty przed końcem regulaminowego czasu gry autorstwa Damiana Bohara. Rewanż nie był jednak dla nas tak bardzo udany. W mroźny wieczór w Grodzisku przegraliśmy zero do jednego po ładnej bramce Łukasza Trałki. Mamy więc nadzieję, że tym razem uda nam się wywalczyć lepszy rezultat niż ostatnio, dzięki czemu będziemy mogli po końcowym gwizdku cieszyć się z czwartego zwycięstwa z rzędu.
Druga drużyna K G H M Zagłębia ma za sobą bardzo udane ligowe spotkanie w meczu dziewiątej kolejki trzeciej ligi. Podopieczni trenerów Jarosława Krzyżanowskiego i Pawła Sochackiego zdeklasowali Odrę Wodzisław aż siedem do zera, a piłkę w siatce rywali umieścili Tomasz Pieńko, Rafał Adamski, Jakub Siga, Kacper Zając, a także zgłoszony niedawno do rozgrywek P K O Ekstraklasy Patryk Kusztal. Już dziś Miedziowi staną przed kolejną szansą na zgarnięcie trzech punktów, tym razem o godzinie dwunastej mierząc się z rezerwami Miedzi Legnica. A na stronie akademia k g h m kropka com oczywiście znajdziecie zapowiedź tego zbliżającego się spotkania. I tym oto sposobem dotarliśmy do końca dzisiejszego studia meczowego, tak więc dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Zostawcie koniecznie łapkę w górę pod tym materiałem, tak by pomóc nam tym drobnym gestem rozwijać kanał telewizji klubowej Zagłębia. Raz jeszcze za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć! Yeah.
To nasza drużyna, to nasza rodzina, duma oraz siła, to co nas tu trzyma. To nasza drużyna, to nasza rodzina, duma oraz siła.